Cześć, cześć moi drodzy, gramy sobie dzisiaj w kolejny raz Project Zomboid, dziennik drugi. Tak będzie nazywać się każdy kolejny, każda kolejna seria, każdy kolejny, jakby to nazwać, sezon z tej gry. Oczywiście sandbox mode, ponieważ nie ma tutaj innej nie ma tutaj innego trybu. Nie chcemy wczytać poprzedniego save'u, jak i nie chcemy wczytać poprzedniej postaci. Okej, gramy sobie dzisiaj wyjątkowo strażakiem. Wcześniej graliśmy Construction. Okej, no i jesteśmy w którymś z budynków o zbyt bardzo otwartym, na zbytnio otwartej przestrzeni. No bałem się, że tutaj w pobliżu będzie pełno zombiaków. Yy, jak tu wejść po schodach? Czy tu w ogóle gdziekolwiek to prowadzi? Chyba nie za bardzo. Okej, tam widzę pierwsze zombiaki. Yy, grałem poprzednio, no niestety dźwięk się nie nagrał, co mnie trochę zasmuciło. Ale dowiedziałem się, że nie należy chodzić po obrzeżach, obrzeżach tego miasta, ponieważ tam dookoła jest, po prostu są mega wielkie hordy zombie. I to jest z góry skazane na porażkę, gdybyśmy chcieli tam się wybrać. Patelnia, nasza pierwsza broń, niech będzie. O, otwieracz do puszek już mamy. To jest, jak to nazwałem wcześniej, ruszt. To nie jest ruszt, to jest brytwanna. Tego słowa mi właśnie brakowało. Sprawdziłem to później w gdzieś tam w słowniku jakimś internetowym. Nóż, e, nóż, zapuszkowane coś tam. Kawa. E, I chyba to wszystko. Kawa może się przydać. I weźmiemy sobie jeszcze kettle. Kettle, jejku. Znowu brakuje mi słowa po polsku, jak to przetłumaczyć. Nie wiem, czy pójście na górę to najlepszy pomysł. Wątpliwe. No dobra. Czego się nie robi, żeby nie, żeby przetrwać. Lizak. Lizak może nas rozweselić. Tu mamy tabletki nasenne. Nie jesteśmy wystarczająco senni. No, domyślam się. Dopiero rozpoczęliśmy naszą przygodę. Przepraszam, jeśli będę mówił trochę ciszej niż zazwyczaj. Tutaj wszyscy śpią w domu. Nie chcę nikogo tu obudzić. O, chipsy. Chipsy. O, nasza postać zgłodniała. A zatem możemy sobie je przekąsić. Gdzie one są? Chodźcie tu. Okej. Zapalniczka. O, kolejne chipsy. Przydadzą się.
E, mniej więcej grałem już parę razy sobie, tak w razie czego. Zatem mniej więcej już wiem, jak powiedzmy przetrwać trochę dłużej niż czterdzieści minut w tej grze. Chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie i tym razem. Magazyn, zanim zaczniemy się nudzić. Eee, to coś w tej wersji jest zbugowane, ponieważ nie można... O, ciężko jest otworzyć, jeśli jest coś zagrodzone przez okno. No bo jak w tej chwili. Czekoladka, długopis i notatnik. I od razu sobie zrobimy z tego... Miałem wrażenie, że ktoś chodzi po domu, ale chyba nie. Dobra, mm, bo coś tam strzeliło. Nasza postać się zaczyna nudzić. I właśnie dlatego stworzyliśmy te notatki. Grałem już wcześniej, zrobiłem wielką masakrę siekierą. Siekiera jest bardzo fajna w tej grze. Wyjdziemy tutaj. Tu mamy kuchnię. Nie, tu nie mamy kuchni. Tu mamy ubikację. Ubikację, w której możemy znaleźć różne tabletki przeciwbólowe. No i mam nadzieję, że nie będę musiał, nie będę musiał ich użyć, ponieważ jeśli będę musiał użyć przeciwbólowych tabletek, to będzie to równoznaczne z tym, że jestem zarażony i prawdopodobnie niedługo zginę. E, niedługo się ściemni, niedługo zrobię się senny. Czekoladka. E, raczej nie znajdę tu niestety siekiery. E, co bym chciał, aby twórcy tutaj... Chipsy są fajne, ponieważ chyba się nie psują. Na tyle, ile się orientuję. Podobnie jak te wszystkie mm, picie w puszkach. Picia w puszkach. Konkretnie. E, dobra, robi się ciemno. Łażenie po tutaj jest raczej niebezpieczne. A możemy iść jeszcze wyżej. Idziemy jeszcze wyżej? Co wy na to? Co wy na to? Ciekawi mnie. Czy sądzicie, czy to jest dobry pomysł? Nie, chyba trochę za cicho jest. Dobra. Powinno być lepiej. Co my tam mamy? O, jeszcze wyżej. Co tam? Jakiś garaż? Tak. Dobra, idziemy stąd. Szukam jakiegoś zamkniętego biura, w którym będę mógł się przespać. Wątpliwe, abym takie znalazł.
O, skrzynie. Deski, które się nie przydadzą w tym momencie. No niestety w tych skrzyniach nic nie ma ciekawego. Szkoda. Mam wrażenie, że coś tam jest. Na szczęście to tylko złudne wrażenie. E, gramy dlaczego, dlaczego gramy strażakiem? E, ponieważ będzie nam się lepiej tu wymacha-, wymachiwało siekierą. Siekiera, która jest potężną bronią. Dziwi mnie, że jeszcze nasza postać nie zrobiła się senna. To pewnie też kibel. Kibel, który ma dwa... Dziwi mnie czasem, jak kible mają dwa wejścia. To jest chyba najdziwniejsza konstrukcja, jaka może być. Ja bym się bał, że zawsze wejdzie mi ktoś z jednej albo z drugiej strony. O... Spanie na widoku to jest dobry pomysł. Chusteczki. Nasza postać zrobiła się senna. Przekimamy się? Nie, nie możemy. Czy możemy? Chyba nie możemy na tym krześle. A może jednak możemy. Dobra. Mam nadzieję, że nas nie zobaczą tutaj żadne zombiaki z dołu. Nie powinny. Co jest lepsze? Patelnia czy nóż? Wydaje mi się, że patelnia. Nasza postać raczej rzadko chce pić, ale robi się szybko głodna. Cieszy mnie, że przypadła wam do gustu ta seria. Przede wszystkim dlatego, że mi się podoba ta gra. Nie wiem na jak długo, ponieważ może być, może mi się szybko znudzić. W końcu mamy tutaj niewiele do roboty. Poza tym, że musimy przetrwać. Ła, kręcę się w kółko. Jak stąd wyjść? Dobra, to są schody. Musimy się stąd wydostać. Jest siódma rano. I horda zombie na zewnątrz. Super. Tutaj jest lepiej. Ciutka. Albo i nie. O, to super. Dobra, ludziska. Robimy akcję samobójstwo. Fuck. E, mam wrażenie, że rozpoznaję to miejsce. Albo nie.
A, nie w tę stronę. W tę? Nie wiem. Gdzie ja biegnę? Nie mam pojęcia. Gdzieś się zombie dobijają już. Gdzie ja jestem? O, fuck. O tym wcześniej mówiłem. O hordach zombie. Sprawdzimy, jak się sprawuje patelnia. Co wy na to? Średnio. Zmęczyłem się jak cholera. Nie. Fuck. Aha. Musimy się stąd wydostać. Gdzie my mamy iść? Powiedzcie mi. Zaproponujcie mi kosze. Czy kosz? Papierosy. Stres. Dlaczego ludzie wyrzucają pełno paczek papierosów do kosza? To ma jakikolwiek sens. Dobra, już wiem, gdzie jestem. Ostatnim razem tu też byłem. Się wpieprzyłem w hordę zombie. Fuck. Potrzebujemy tesaka. Siekiera, gdzie jest siekiera? Dajcie mi siekierę. Jak on tu wszedł? Fuck. Zaraz, ja tu byłem ostatnim razem. Yy, wyszedłem z budynku. Fuck. Na górę? Czy to dobry pomysł? O, dziwny dźwięk. Siekiera. Czy w takim pokoju może być siekiera? Ja bym nie chował. Ale w razie apokalipsy zombie, czemu nie? Chyba zacznę. Fuck. Już wiem, co muszę mieć w domu. Siekiera mi się przyda. Najlepiej gdzieś, nie wiem, pod stołem. Albo w łazience. Gdziekolwiek. Ta, no to mam tylko jedną opcję. Wyskoczyć przez okno chyba. O, zgaś mi światło. Nie wiem, po co zapalałem. Dobra. Fuck. Jestem w czarnej dupie. Tym razem. Z obu stron jestem otoczony. Cześć, moi kochani. Spanikowaliśmy. Niepotrzebnie. Biegniemy na dół? Co wy na to? Dobra, już wiem, gdzie jestem. Dobra. Ja już wiem, gdzie jestem. Już wiem, gdzie jestem. Już wiem, gdzie jestem. Ha! Fuck it.
Tu jest facet. Tam jest gość. A my mamy patelnię. Cholera wie, co on ma. Zabijamy go? Chce nam się pić, jesteśmy przerażeni. To nie najlepszy motyw. Eee, dobra, walniemy sobie błyskacza. Kim ty jesteś? Phil Young. Team up, talk to. Have a lie down. Potrzebujemy się przespać. Ty nic nie masz, gościu, z tego co widzę. Z tego co się orientuję, ci goście nie są zbytnio inteligentni. Zatem e, jakakolwiek próba przetrwania z nimi raczej nie skończy się dobrze. Troszkę się upiliśmy. Co tam? Też bym się upił, jakbym miał tu masakrę zombie. A... Dobra, tam jest ten magazyn, do którego chcę się dostać. O, fuck. Spieprzaj. Gra się zwiesiła w bardzo dobrym momencie. Fuck, dlaczego w takim momencie gra się zwiesza? Muszę klikać, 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 klikać. Super. Dobra, padł czy nie padł? Nie. No to super. Znowu się zwiesiła. Fuck, ale on jest mocny. O, dobra, padł. Czy jesteśmy ranni? Fuck. Zarysowani. No to po nas. O, dobra, tam jest najbezpieczniejsze miejsce w, w całej tutaj okolicy. Widzę, że nie przeżyliśmy za długo. Ale przynajmniej tym razem prawdopodobnie zdobędziemy siekierę i będziemy mogli zrobić tu większą masakrę. Dobra, trzeba odpocząć przede wszystkim.